Embarrassing braindance evidence? Acid Frog and Finch will prove you're innocent. Every time.
Ta winda nie działa, przykro mi.
Jeśli nie działa, to po co jej pilnujesz? Nie działa nawet dla gości Kerry'ego Eurodyne? Jestem z nim tu umówiona.
Skoro tak, to zapraszam i życzę udanego wieczoru.
Kerry! Dobrze cię widzieć w tak doskonałej formie. Ty i Abstract to był szok! Jak doszło do tej współpracy?
To proste. Rock nie umarł. Ewoluował po raz kolejny zresztą. A ja jestem częścią tej ewolucji. Dziewczyny elektryzują energią. Poprosiły mnie, bym nagrał z nimi ich nowy kawałek. Zgodziłem się. Reszta to materiał na legendy.
Kerry, wyglądasz świetnie. Jeszcze niedawno wspominałeś w wywiadach o swojej depresji, chęci skończenia z muzyką. Co się stało?
Nie wierzcie w ani jedno moje słowo. Żyję swoim słowem, bo tylko w ten sposób mogę przekazać wam prawdę.
Dziewczyny, jak wam się pracowało z legendarnym Kerrym Eurodyne'em?
Kerry-san jest najcudowniejszym, najsłodszym człowiekiem na świecie. Suteki, kakoi, kawaii!
Poznałyśmy Kerry'ego San niedawno. Odwiedził nas w garderobie. I to była Doki Doki. Jak wy to mówicie? Miłość od pierwszego wejrzenia.
Jest genialny, wrażliwy i bardzo, bardzo niegrzeczny. Rar, nasz łobuz.
Kerry, popatrz na mnie! Tutaj!
Dzięki, dzięki, dzięki.
Kochamy cię, Kerry!
No hej. Vi. To Vi, moja prawa ręka. Vi zjawia się zawsze, gdy kończy się mój czas i muszę pędzić gdzie indziej. Wybaczcie.
Wi, odpowiedz tylko na szybkie pytanie. Jak to jest towarzyszyć Keremu Eurodyne'owi, legendzie u szczytu sławy?
Płynęłaś, czy co?
Bez komentarza.
Dzięki, ale naprawdę muszę już być gdzie indziej. Idziemy. Może chcesz jeszcze udzielić kilku wywiadów.
Miłość od pierwszego wejrzenia, co?
Miłość przybiera różne formy, no i różne początki.
Chodź ze mną. Chcę ci kogoś przedstawić. I to Spektor. Stary znajomy, poznałem go w Memphis.
Cześć.
Ma zajebisty towar. Spektor ustawi ci ceny dla znajomych.
Wiadomo, panie Eurodyne, dla pańskich przyjaciół specjalna zniżka.
No to zobaczmy, co tam masz.
O interesach pogadacie jeszcze później, a teraz chodź ze mną. Chcę ci coś pokazać.
W ogóle to gratulacje, Kerry. Niezła impreza. Skoro kryzys zażegnany, to jaka będzie następna misja Kerry'ego Eurodyne? Zamach na Kowaczka.
Bardzo śmieszne. Ja mu tego nie daruję. Sukinsyn jeszcze pożałuje, że namówił mnie do podpisania tych wszystkich kontraktów.
Próbowałeś zerwać kontrakt z wytwórnią?
Bądźmy poważni. Zerwę kontrakt i co? Kto mi wyda nowe kawałki? Kto się zajmie dystrybucją, promocją, dojściami do influencerów, mediów? Oni to wszystko trzymają w garści. Przestajesz być na ich garnuszku. Przestajesz istnieć.
Ale jesteś wolny.
Wolność, w której możesz sobie nawet ścierać gardło, ale nikt cię nie usłyszy, to po prostu inny rodzaj klatki. Pokażę ci zaraz jedno z moich ulubionych miejsc w całym Night City. Wpadam tu rzadko, ale zawsze z ważnych powodów.
Powinnam czuć się wyróżniona?
Tylko nie wyobrażaj sobie za wiele.
Kazałem nikogo tu dzisiaj nie wpuszczać. Uwielbiam ten widok. Uwielbiam patrzeć na to miasto z góry. Jak?
Tylko w tym mieście zasypiasz i myślisz, że jesteś wyjątkowy, a potem budzisz się i znowu jesteś nikim.
Kerry, widzę, że coś cię dręczy.
Myślałem, że ta cała afera z Askrax to głównie mój strach o to, że ludzie zobaczą we mnie kolejny produkt. Ogniwo korporacyjnej machiny. Sprzedajny Eurodyne, robiący dobrze azjatyckim gwiazdkom dla kasy, fejmu i przypomnienia o swoim kurwa istnieniu.
Ale tak nie jest.
Jest. Ale to nie najważniejsze, bo prawdziwy problem leży głębiej. W mroku.
Opowiedz mi o tym.
Myślałem, że boję się, że wszyscy zobaczą we mnie niewolnika korporacji, ale ja po prostu bałem się, że znowu znajdę się w czyimś cieniu.
Znowu?
Przez wiele lat żyłem w cieniu Johnny'ego. Byłem elementem tła, jego dopełnieniem. Nie wierzyłem, że mógłbym zaistnieć bez Silverhanda.
To dlatego odszedł z samuraja? O kurwa.
Johnny myślał, że stchórzyłeś opuszczając samuraja, że nie wytrzymałeś presji.
Ta, wiem. Ale nie miał racji. Ja po prostu postanowiłem zawalczyć o siebie i walczę do tej pory. Night City jest pełny cieni. Od lat robię wszystko, by żaden z nich na mnie nie padł. Rozumiesz? Kurwa.
Ja mam temu miastu jeszcze wiele do udowodnienia. Ale ty jesteś na szczycie. Night City jest twoje. Czego tu się bać?
Może kiedyś wrócimy do tego tematu, kiedy będziesz tam, gdzie ja.
Myślisz, że, że to kiedykolwiek nastąpi?
Jesteś silna. To miasto cię nie pochłonie.
Trzymam cię za słowo.
Kurwa, wybacz. Bardzo cię lubię, Vi. Ale nic z tego nie będzie.
A, okej. Nie przejmuj się. Nie ma sprawy.
Dzięki za wszystko. A ja tu jeszcze chwilę zostanę. Ale ty wracaj na dół. Możesz wypić za to miasto. I mnie w nim.
To na razie.
Nie znam się, spieprzę.
Znajdź sobie pracę.
A, ale co?
Jestem trochę zajęta.
Przepraszam, jaka to ulica?
Najważniejsze, żeby było w porządku.
Czekam na kogoś.